Jedna kwestia odnośnie Saily, że w momencie jak wylądowaliśmy, włączyliśmy roaming, to za cholery nie chciało się zalogować do niczego lepiej jak do Edge'a, czyli do sieci drugiej generacji 2G. Jak wiecie, na Edge'u kompletnie internet działał niesamowicie wolno. Bardzo wolno, myślałem, że po jakimś czasie to się zaloguje, natomiast już Wam zdradzę, o co chodziło. Otóż, gdybyście napotkali na podobny problem w przyszłości, jeżeli będziecie kiedyś korzystać z Saily oczywiście, to próbowałem resetować telefon, próbowałem czyścić dane aplikacji, próbowałem wyłączyć kartę SIM, przełączyć kartę SIM, wiele różnych rzeczy, po kilkanaście razy. Przez godzinę w sumie jazdy w aucie próbowałem rozkminić, o co chodzi, bo naprawdę miałem nadzieję, że się samo zaloguje, tak, do czegoś więcej. A jeszcze wymuszałem sieć z 2G na 3G, na 3G wtedy kompletnie nie było sieci, na 4G, na preferowane 5G, wiecie, te ustawienia w telefonie. I nic nie pomagało. Natomiast stwierdziłem, że gdy byliśmy w Hiszpanii jakieś 6 miesięcy temu, też z tą aplikacją Saily, z tą kartą eSIM, to sam musiałem wpisać APN. I możliwe, że to namieszało, ponieważ to, co zrobiłem, to wszedłem do ustawień eSIM, usunąłem kartę eSIM całkowicie, skasowałem ją, po czym wszedłem znowu do aplikacji, aplikacja wykryła, że nie ma żadnej karty eSIM, czy zainstalować. Oczywiście wybieram zainstaluj, to trwa kilka minut, zalogowało się i mamy w 4G+.